Kochani, witajcie na moim kanale. Jestem w Tedim i patrzcie, co tu się dzieje. Patrzcie. Istny szał zabawkowy. Więc jeżeli chcecie mieć bardzo dużą maskotkę, to na pewno znajdziecie takie coś w Tedim. Jejku, patrzcie, jaki piękny. 50 zł. Cudo. Fajne torebki. Takie. Słuchajcie, coś jest za 3 zł. Tu pełno macie toreb. Takich materiałowych. Jakieś wielkie te z Tediego, jakie olbrzymie. Ten worek jest fajny. I one są po 35 zł. Bardzo fajne, ładne. Ten biało-czarny mi się podoba. I słuchajcie, strasznie dużo tego towaru jest w tym Tedim. Tu mamy takie stoliki. Ale te krzesło fajne jest. Ile te krzesło kosztuje? No, słuchajcie, krzesło kosztuje 185 zł. A tu macie stoliczki za 3 zł japonki. Pełno rzeczy, kurde, wiecie co? Obrazy są. Ostatnio jak byłam, to nie było tych rzeczy, tych obrazów. A Jezu, jakie dywany są fajne, patrzcie. Takie dywaniki. I one są po 75 zł. Bardzo fajne, takie okrągłe. No i kochani, tu jest wszystko za 3 zł przecenione. Poduszki. Takie wielkie. Różne. Za 35 zł takie wielkie poduchy. Nie, te za 50. Olbrzymie. Tutaj mamy takie bieżniki do domu, ścierki. W jakiej cenie taki zestaw? 15 zł. 10 sztuk za 15 zł, to wychodzi złoty 51. Fajne. Bawełniane. Bardzo fajne, wam powiem.
No i rzeczy dla psów. Takie różne. Dla kotów fajne rzeczy. Piszczące coś dla psów, to coś dla mojego psa. A to co to jest? Jeju, patrzcie. No takiego czegoś jeszcze nie widziałam. Tu przysmaki. Marilyn Monroe za 50. Całe zestawy do malowania. Jeżeli chcecie malować i zabrać się za remont, to tu znajdziecie potrzebne zestawy. Idziemy dalej. Słuchajcie, są to szybkie zakupy ze mną, ponieważ no, tego towaru jest bardzo dużo i nie da się tak chodzić i filmować przez godzinę. Raczej można, ale wiecie... Cóż wam mogę powiedzieć, moi kochani? Jestem po pracy. <laughs> Trochę zmęczona. O, patrzcie, jakie fajne są. Śliczne miseczki. Te ceny są takie małe, 15 zł. I w tej maseczkach się źle chodzi, powiem wam. Gdyby nie było maseczek, to spoko, można chodzić i godzinę, ale w maseczce to też jest niewygoda. Takie miseczki. Bardzo ładne. Tutaj misie. Bardzo ładne, więc po maskotki do Tediego 95 zł, ale bardzo ładne są te misie. Ten jaki piękny. Przepiękne są te maskotki. I tu macie pojemniki. Takie różne. Ja jeszcze pójdę zobaczyć do koszy, bo fajnie wyglądają. Tu jest stolik za 50 zł. W takim stylu marokańskim. I mamy takie ozdoby. No gorąco jest w tych maseczkach. Co wam mogę powiedzieć, kochani? <laughs> Idę szybko, bo mi jest gorąco. Nie wiem jak wy w sklepie, ale ja staram się zawsze szybko, bo po prostu gorąco jest w tych maseczkach. No i takie mamy kosze. Ten na przykład 35 zł. Tak wam objadę.
No, fajne są te rzeczy.
No ale to ty kupisz.
I kochani, idziemy dalej. Tu jakieś takie style indyjskie. Kamyki ozdobne. Świece. A tu mamy długopisy. Za 10 wieszaki. Och, fajnie, że do wyjścia, słuchajcie, wychodzę, bo jednak gorąco jest w tej maseczce. Kochani, jeżeli oglądacie, a nadal nie subskrybujecie mojego kanału, to proszę bardzo o subskrypcję, ponieważ YouTube nie promuje takich filmów, które mają mało subskrypcji. I kochani, patrzcie, jakie ładne doniczki są. Jaka cena? No nie wiem, czemu takie małe ceny, słuchajcie, robią w tych wszystkich sklepach. 20 zł, że trzeba mieć sokoli wzrok, żeby to odczytać. Tak. Tu jeszcze takie oświetlenie. Duży wybór macie. I no tu szła pani, nie chciałam jej filmować, słuchajcie. Widzicie, chodzą ludzie i też nie chcę ich filmować. Więc dlatego czasami te filmy są tak szybko nakręcone, no bo nie chcę filmować ludzi po prostu. Tu macie takie dywaniki i takie. Kochani, subskrybujcie mój kanał. Zachęcam do tego i do zobaczenia. Cześć!